Dzień dobry przy czwartku. Oj, dzisiaj czuję zakwasy po treningu wczorajszym. Jednak wydawało się dosyć lekko, a było dosyć intensywnie. I troszkę gorszy dzień, bo nie wyspałem się. No i to jest, myślę, dobry temat, żeby troszkę porozmawiać o tym, ile należy spać, bo ja staram się spać między 7 a 8 godzin, natomiast jeżeli mam tylko taki dzień, kiedy śpię mniej, to zdecydowanie jest to już spadek energii i trochę mniejsze zaangażowanie w różne rzeczy i w pracę. Przy okazji udało mi się skończyć książeczkę Przebij się, polecam. I tutaj już kolejna czeka w kolejce, Filozofia Hustle, zamówione z OSM Power, takie wydawnictwo, polecam, Marcin Osman. Bardzo ciekawy człowiek i też ma bardzo ciekawego vloga o sprzedaży, bardzo wiele można się dowiedzieć, ale też i o mediach społecznościowych. A za chwilę przy tablicy coś powiemy sobie o tym, jak to jest z tym snem.
Yo, yo.
Okej, no to ile należy spać? 7-8 godzin, koniecznie. I to, co jest istotne, ja nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak bardzo jest ważny ten sen do zeszłego roku. Do zeszłego roku, kiedy byłem przemęczony. I to, od czego warto zacząć, to jest zacząć mierzyć sen. Więc najprostszy sposób, ale wymagający pewnych pieniędzy, to jest zakup opaski, którą nosisz 24 godziny na dobę. To jest opaska firmy Xiaomi Mi Band 2 i ona, ja zapłaciłem za nią 60 chyba złotych, niecałe, bo sprowadzałem ją z Chin, więc wtedy musisz poczekać 4-5 tygodni. Zwykle jest to w ciągu miesiąca u Ciebie w domu. I kupowałem na stronie gearbest.com i to jest jeden ze sposobów. Na Allegro można kupić za około, myślę, 120 zł. W tej chwili jest nowsza wersja tej opaski, więc pewnie jest tańsza. A inna rzecz to jest kilka aplikacji na telefon. Jest aplikacja Sleep Cycle i pokażę Ci, ale jest na tym telefonie, więc dopiero z kamerki przy laptopie. I teraz co jest jeszcze istotne, jeśli chodzi o sen, więc sen ma swoje fazy i to nawet nie jest sinusoida, tak jak to narysowałem, natomiast są takie fazy głębokiego snu, gdzie tutaj jest właśnie ta faza REM, czyli faza, w której szybko nam się gałki oczne poruszają i wtedy się mocno dosyć regenerujemy i to jest bardzo istotne, więc nie tylko chodzi o czas snu, to jest jedno, to jest ten czas, ale drugie to jest jakość.
I aplikacja Sleep Cycle pomaga Ci pokazać, jaka jest jakość tego snu w skali od 0 do 100%. I sam jestem ciekaw, jak wczoraj by było, natomiast nie używam jej, bo już tylko na Mi Bandzie, który też ma swoją aplikację, zmierzy czas. I Mi Band swojej aplikacji pokazuje nie procentowo jakość snu, tylko ile było tej głębokiej fazy snu, tej regeneracji w fazie REM. I co zrobić, żeby jak najlepiej, jak najgłębiej spać jak najdłużej? Pierwsza rzecz, takich kilka rzeczy, więc kłaść się w miarę wcześnie spać, no optymalnie to jest 22, a wielu z nas chodzi o północy, ja też bardzo często zarywałem nocy i wczoraj poszedłem po północy spać, więc już było gorzej. No i przez to nie poszedłem rano na trening jiu-jitsu i już tylko zostało mi zwykłe bieganie. No ale tak jest. Druga sprawa, ciemny pokój i żeby nie paliły się żadne też malutkie światełka. Kolejna sprawa to tak z 2 godziny przed snem dobrze by było już nic nie jeść, a nawet wcześniej. Niektórzy mają z tym problem, więc podjadają, więc to też może się przełożyć na to, że organizm będzie pobudzony, będzie coś trawił. Kolejna rzecz, też ograniczyć patrzenie w ekrany i w też inne źródła światła, więc telewizor, nie wiem, oglądanie serialu gdzieś tam na Netflixie, czy nawet w komórce scrollowanie stron internetowych nie jest dobrym pomysłem. Już bardziej polecam właśnie ten czas wieczorem sobie zostawić na czytanie książki i nadrabiać takie zaległości i lekturę. Niektórzy kupują sobie okulary, które filtrują niebieskie światło, bo to chodzi o to, że niebieskie światło wpływa na wytwarzanie się melatoniny, która nas budzi. O tyle wieczorem oczywiście ograniczenie tego światła jest dosyć ważne, żeby lepiej i głębiej spać.
Więc jakie aplikacje pomagają w śledzeniu snu? Ja używam Androida i używam trzech aplikacji do tego: Sleep Cycle, Sleep Time i Mi Fit. I teraz jeśli chodzi o Sleep Cycle, to na początek Ci ją pokażę. To jest właśnie aplikacja, która w bardzo fajny sposób daje taki obraz snu. Więc tutaj jest głęboki sen, tutaj jest jakiś tam sen i wybudzenia, więc kierując się tą liczbą tutaj 69, czas spędzony w łóżku już można jakoś sobie poradzić i zobaczyć, że te dni, kiedy jest bardzo mało, o tutaj był jakiś bardzo dobra noc, 78%, mimo że czas też 7 godzin 17, więc nie zawsze ten czas Mówi wszystko. Działa to tak, że po prostu włączasz telefon i stawiasz gdzieś na stoliku nocnym przy łóżku. Druga aplikacja to jest aplikacja Mi Fit, która daje taki fajny wykres snu. Więc tutaj widać, że było 7 godzin 24 któregoś dnia, to było 21.05. Wynik snu 85, to jest zupełnie jakaś inna punktacja, nieprocentowa. Natomiast to jest tutaj istotne, głęboki sen, godzina 36. Tutaj na przykład były 3 godziny 2 i widać, że bardzo często wpadałem w te fazy głębokiego snu. Wstałem o 6:34, ale się położyłem o 22:45. I teraz tu wychodzi 7 godzin 49 snu. Jest jeszcze aplikacja Sleep Time, ta trzecia. Tę aplikację otwierasz, jeżeli chcesz sobie nastawić budzik i kładziesz się spać. I teraz zobacz, co można sobie tu ustawić. Nap, czyli małą drzemkę, jest już tutaj zoptymalizowany czas 25 minut. I w tej chwili jest 14:50 prawie, więc 25 minut to będzie ta 15:15, o tak jak w tej chwili. Jeżeli ma być jeden cykl, no to godzina 45. Jeżeli mają być dwa cykle, to 3 godziny 15 trzeba by było spać, więc taki zdrowy sen, 5 cykli, 7 godzin 45 minut i to jest akurat zbieżne z tym, co było tutaj. Z tym, że są jeszcze oczywiście inne rzeczy, które wpływają na jakość tego snu, jak właśnie żywienie, czy był pity alkohol wieczorem, co też odradzam jako jeszcze jedną z rzeczy, którą zapomniałem wcześniej wymienić. I wciskasz to i przechodzisz od razu do aplikacji, w której możesz ustawić swój alarm. I tutaj jakbym kliknął OK, to już mam alarm ustawiony u góry. To widać w linii powiadomień. Natomiast polecam w ogóle mierzyć ten sen, więc za darmo, stosując tylko zwykłego smartfona, aplikacja Sleep Cycle, natomiast inwestycja 60, może 120 zł, jeśli chcesz mieć to szybko i zamówić przez Allegro, no to Mi Banda sobie zakupić i przez Bluetooth synchronizujesz sobie. Tutaj możesz też sobie patrzeć, kiedy były jakieś przebudzenia, naciskając to i widać nie przebudzenia, tylko kiedy był ten płytki sen. I jeżeli byłoby tu przebudzenie, to też się pojawi na pomarańczowo, więc nie wiem, czy gdzieś mam taki przykład. Tutaj było nawet 8 godzin 34, to też nie zawsze działa dobrze, bo te 8:34 to może być uwzględniony też czas, kiedy leżałem w łóżku i czytałem książkę, więc pozycja leżąca była wychwycona przez tę opaskę.
I było to uznane jako sen. Więc nie zawsze jest to dokładne, ale pozwala na takie podstawowe zmierzenie snu i sprawdzenie, porównanie tego z samopoczuciem danego dnia i tym, ile udało ci się wykonać roboty. U mnie to jest bardzo skorelowane i przypuszczam, że każdy ma tak samo. U mnie się sprawdza i być może u ciebie się sprawdzi. Także polecam.
Yo, yo.